Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami, dzisiaj zagramy w Rayman Legends. Już kliknąłem nowa gra i lecimy.
Nowe, jeszcze straszniejsze potwory.
O, coś.
Rozdroża marzeń są zagrożone, przyjacielu. Szybko, zbudź naszych legendarnych herosów.
Dobra, ale grafika jest ok. Nawet ładna jest. Jak na taką starą grę. No. Dobra, budzimy ich. Wcisnąłem te i co? Uderzamy. Ja sobie sterowanie przestawiłem lekko. O nie. No przyjemnie się w to gra. Bardzo przyjemna gra na ten moment wygląda. Musimy wyciągnąć ją z ziemi, dobra. Wyciągnęliśmy, jakiś tutaj jest. I co, możemy to zebrać? A, nic nie zrobiło, to szkoda. A. Dobra. Fajnie. O nie. To coś będzie próbowało nas ugryźć chyba. A, ukuj stworzenie... To ukuj go w oko. Dobra, dawaj. Już. Musimy trzymać... Ej. Napompowaliśmy się. O nie. To jeszcze raz. Ja musimy uderzyć. A. Dobra. No, S, R. Dobra. Ugryź. T. Dobra, już się schował.
To jeszcze trzeba zebrać. I co to jest? Dobra, wystrzeliło nas gdzieś. Dobra. Jakieś serduszko za nami lata. O nie. Oj, oj. A. Tu możemy wejść. No. <laughs> Udało się. To połaskocz go. Dobra. To bardzo łatwe było. Teraz co? Trzeba uderzyć to, nie? Nie. Co teraz mam zrobić? A łaskocz go dalej. Aha, musimy tam wejść przez te drzwi. To bardzo łatwe było. Co się stało? Chyba coś złego nie, coś nie ogarnęliśmy. Dobra, lecimy jeszcze raz. A! Trzeba na nim podskoczyć, okej. Aha, dobra. Dobra, teraz to już to rozumiem. Już rozumiem, co tu się dzieje. Dobra. Lecimy po dalej. Musisz przeciąć linę, dobra. I możemy sobie na spokojnie tu przejść. Bardzo fajnie. Trzeba uderzyć. O. A przeskoczyliśmy, dobra. Nie trzeba było jednak go bić. Użyj dźwigni, no. Dobra. Już problem rozwiązany. No dobra. Musimy zbierać te świetliki chyba. No, przesuń. A, dobra. Teraz nam tu ruszy. Dobra. Okej. Musimy go wyminąć. Dobra. Dobra. Co tu teraz zrobić? To jest też ciekawe dość. No, jak to zrobić? A. Co tak? Nie, nie, spadniemy, spadniemy. O, okej.
Aha. No tak, po prostu trzeba było, aby przeciął linę kliknąć. Zapomniałem. Kolejny raz. No tak machał sobie, że jest to. Zaraz. Dobra, tu po prostu będzie przecinał linę w kółko. Dobra, przesuń. O nie. Dobra. O nie! O nie, zbił nas. Słabo, słabo. Dobra. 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 Aby obrócił koło. Dobra, obraca. Nie. I to jeszcze raz może obróci. Nie, no nie obraca już. Spadniemy. Tak. Spadniemy, nie zauważyłem nawet tego. Aha, dobra. W jedną stronę jest Q, w drugą shift. Shift. Dobra, udało się, udało się. I tu. O, mam jakiś atak inny. Q. A nie. No to niech zostanie na ten moment normalne. A, okej. Teraz. Nie, zła strona. Jak to teraz trzeba zrobić, to jest pytanie. Jak to zrobić? Nie. Powróciliśmy do startu. Dobra. To jeszcze trzeba to zrobić, tak. A, chyba domyślam się już. Nie.
No. Dobra. Ogarnęliśmy to. Zła strona. Super. Super. Udało się. Lecimy z kolejnym. I tu... Ej, o, dobra. Chyba w tą musimy iść, tak? Super. Nie, to było głupie. Nie udało się. T, dobra. R. Dobra, i trzeba tak szybko to zrobić. Dobra. Dobra. Teraz jest przerwa. Dobra. Kolejne. Dobra. Teraz trzeba go jeszcze raz przesunąć. Tego raz. Dobra. Udaje się. Super. T. Lecimy z kolejnym. Super. Dobra. Nie. Łaskocz go. Super. Jej. Jej, super. 130. Kontynuuj. Gdzie my jesteśmy? Małaki w tarapatach.
A to przeszliśmy. Fajnie. Dawno, dawno temu. Straszny zamek. Czarodziejski las. A to jest w tym małach i w tarapatach. Dobra. Żegnam się z wami.